Informacja o insulinooporności zmieniła w moim życiu, w moim podejściu do życia i do jedzenia i absolutnie wszystko. Zmiana o 180 stopni. Taką zdiagnozowaną insulinooporność mam od 12 lat. Trafiłam na wspaniałego lekarza, który nawet do moich badań nie zajrzał, tylko spojrzał na moją twarz i doskonale wiedział, co mi jest. I diagnoza była trafna. A wcześniej leczyłam się przez 10 lat na przeróżne choroby. Endokrynolodzy wyszukiwali u mnie niesamowite <laughs> jednostki chorobowe. Okazywało się, że wszystko to było, te diagnozy były nietrafione. No i po tej diagnozie lekarz przepisał mi leki, bez których niemożliwe było jakiekolwiek schudnięcie, bo ja przez te 10 lat, zanim mnie zdiagnozowano, biegałam, ćwiczyłam, chodziłam na przeróżnego rodzaju zajęcia, fitnessy. Był już taki etap, że ja nawet potrafiłam 15 kilometrów biegać dziennie, codziennie. I być na drakońskich dietach albo na przykład przez jakiś czas w ogóle nie jeść i efekty w ogóle nie przechodziły. Albo wręcz przeciwnie, byłam w takim etapie swojego życia, kiedy już postanowiłam podejść do wszystkiego bardzo kompleksowo. Wzięłam trenera, wzięłam pudełka, wzięłam dietetyka, wszystko robiłam absolutnie od linijki i okazało się, że po 3 miesiącach takiego życia ja przytyłam dodatkowe 3 kilo, bo waga mięśniowa rosła, a tłuszcz nie spadał. Tak naprawdę diagnoza o insulinooporności to jest diagnoza, która mówi ci, że musisz kompletnie zmienić styl swojego życia. Ja piszę w książce, że od tamtego momentu uświadomiłam sobie, że jemy po to, żeby żyć, a nie żyjemy po to, żeby jeść. Zupełnie to nie są nawet trudne zmiany, po prostu trzeba się nauczyć obchodzić z tym w taki sposób, co i jak jeść, w jakich konfiguracjach, żeby było odżywne, jakby, żeby było pożywne i zdrowe dla naszego organizmu, a nie żeby wpływało na nas niszcząco. Teraz mogę spokojnie <laughs> powiedzieć, że mam swoją wagę pod kontrolą. Ja 30 kilo chudłam parę razy, bo przecież ja schudłam przed ciążą, potem zaszłam w ciążę, potem znowu chudłam, więc to nie jest tak, że to był zawsze tylko sukces. Ja w ogóle uważam, że ta historia to jest tak naprawdę historia o bardzo wielu porażkach i tylko o jednym więcej sukcesie niż porażka, bo za każdym razem, kiedy człowiek się odchudza, walczy ze sobą, to walczy ze swoim największym wrogiem, z sobą samym. A jak wiemy, my jesteśmy z natury trochę leniwi, lubimy siebie oszukiwać. Mam przede wszystkim coś więcej, mam zdrową relację do siebie, do jedzenia, bo kiedyś jak był tłusty czwartek, to ja absolutnie nie tknęłam pączka, tylko piłam wodę, a teraz mogę sobie pozwolić na pączka i wiem o tym, że jeżeli poczynię w następnych dniach pewne aktywności albo zwiększę trochę deficyt kaloryczny, to jestem spokojna, że ten pączek nic nie zrobi, a kiedyś nie zjadłabym za żadne skarby pączka w tłusty czwartek.